Słuchasz podcastu Jak pracować w POZ. Jedynego takiego miejsca w sieci, w którym poznasz całą prawdę bez ściemy na temat codziennej pracy specjalistów medycyny rodzinnej. Nazywam się Jacek Bujko i od lat wspieram kolejne roczniki lekarzy POZ, dzieląc się wiedzą i pokazując, jak lepiej i bardziej świadomie opiekować się pacjentami. Żaden temat nie jest dla mnie zbyt błahy, a pytanie zbyt banalne. Zagadnienia kliniczne, papierologia w POZ, cała prawda o szczepieniach czy diagnostyka bez tajemnic to tylko niektóre tematy, które przybliżę Ci w kolejnych odcinkach. Wspólnie przebrniemy przez zawiłości procedur medycznych i przekonamy się, jak to wygląda w praktyce. Chcesz poznać tajniki pracy w podstawowej opiece zdrowotnej? Zapraszam serdecznie. Cześć! Witam Cię w moim kolejnym odcinku podcastu Jak pracować w POZ. Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o takiej trudniejszej tematyce, mianowicie o tym, jak radzić sobie z trudnymi konsultacjami, z konsultacjami, w których są konflikty, śmierć lub choroba i inne przykre rzeczy, które gdzieś tam zalegają nam w głowach. Podzielę się z Tobą moimi 10 sposobami na to, jak sobie z tym radzić, bo choć wszyscy powinniśmy mieć jakiś nadzór psychologiczny, najlepiej zapewniany przez Izbę Lekarską, to wiemy, że nie do końca tak to jest. Chcę dać Ci kilka takich rad samopomocy, w jaki sposób dbać o swoje zdrowie psychiczne, w jaki sposób zarządzać odczuciami w trakcie trudnych konsultacji, tak żeby nie doprowadzały do Twojego wypalenia oraz żeby nie wpływały na Twoich kolejnych pacjentów, których przyjmujesz po tym, jak masz taką trudną konsultację. Także zapraszam do odsłuchania o trudnych konsultacjach. Także czas zacząć naszą rozmowę o 10 moich poradach dla Ciebie, w jaki sposób zadbać o swoje zdrowie psychiczne w kontekście trudnych sytuacji. Sytuacji konfliktowych, sytuacji związanych ze śmiercią, z chorobą, z różnymi tragediami życiowymi. Moją motywacją do nagrania tego akurat odcinka było kilka sytuacji związanych z być może pracą innych osób. Niedawno na naszej grupie facebookowej jeden z lekarzy pisał o swoich trudnych odczuciach związanych z tym, że konsultował kobietę, której syn w wieku tego lekarza zmarł z powodu COVID. I to wywołało uczucie, w zasadzie lęku przed śmiercią, duże, duże takie napięcie emocjonalne, dlatego że osoba, która zmarła, była w wieku właśnie tego lekarza. Naturalnie w takiej sytuacji mamy ryzyko, mamy okazję, żeby utożsamiać się z tą osobą, żeby przenosić to na swój własny grunt, swojej rodziny, swojego zdrowia. Pojawia się w nas także lęk przed śmiercią, troska o zdrowie naszej rodziny, troska o zdrowie swoje własne. I zdarza się wtedy to, co jest trwałym ryzykiem w naszym zawodzie, w zawodzie w zasadzie każdej osoby, która pracuje emocjonalnie. Mianowicie ryzyko utożsamiania emocji naszych pacjentów z naszymi własnymi emocjami. Czasem zdarza się tak, że w pewien sposób zaciera się dla nas granica, gdzie są jeszcze emocje osoby, z którą rozmawiamy, którą leczymy, a gdzie zaczynają się już nasze własne. Czasem konsultacja z pacjentem powoduje, że emocje, które się pojawiają na tej konsultacji ze strony osoby będącej pod naszą opieką, zagnieżdżają się w nas, udzielają się nam i później traktujemy je jako nasze własne. A ponieważ nie są nasze własne, tylko są nabyte, to mogą powodować różnego rodzaju problemy, trudności, napięcia, z którymi musimy umieć sobie poradzić. Drugim powodem do nagrania tego odcinku była sytuacja z naszej pracy w naszej przychodni, gdzie konsultowaliśmy pacjenta bardzo wiekowego, prawie stuletniego, który dotarł do momentu swojego życia naturalnego umierania. I to spowodowało, że w naszym zespole medycznym osoby, które były zajęte opieką nad tą osobą, zaczęły odczuwać pewnego rodzaju napięcie związane z tym naturalnym etapem życia, choć dotychczas mocno skrywanym, dlatego że my jako lekarze rodzinni nie obserwujemy tyle śmierci w trakcie, jak lekarze pracujący w szpitalach, gdzie na oddziale nieraz pacjent umiera i ci lekarze często obcują z osobą zmarłą. My jako lekarze rodzinni ten proces umierania znamy troszkę w innym kontekście. Znamy osoby umierające, opiekujemy się osobami z rodzin osób, które zmarły. I bardzo trudnym takim elementem jest to, kiedy pacjent czuje, że umiera, kiedy pacjent już odchodzi, kiedy pacjent zmaga się z chorobą przewlekłą, z chorobą śmiertelną. I wtedy, jeżeli nie mamy doświadczenia zawodowego, jeżeli nie mamy odpowiednich narzędzi mentalnych, może się zdarzyć, że będziemy unikać tego tematu tylko dlatego, bo nie potrafimy sobie z nim poradzić. Możemy nalegać wtedy na niepotrzebne hospitalizacje, żeby wysłać pacjenta tak jakby w trosce o niego, ale jednak po to, żeby go tak jakby odsunąć od siebie, z racji tego, że nie umiejąc temu pacjentowi pomóc, chcemy wysłać go gdzieś, gdzie pewnie mu pomogą, nawet jeżeli to nie jest najlepsze rozwiązanie tej osoby, no bo w mojej ocenie dużo lepiej dla większości osób umrzeć ze starości w domu, niż w samotności ze starości w szpitalu.
Stąd siłą lekarza rodzinnego jest pewnego rodzaju więź z rodziną, więź z pacjentem, w tym więź z umierającym pacjentem. I żeby sobie z tym poradzić, trzeba mieć pewnego rodzaju bardzo mocne mechanizmy psychiczne. I mam nadzieję, że te 10 rad, których Ci udzielę, pomoże Ci zbudować własne doświadczenie, wzmocnić swoją odporność psychiczną i taką elastyczność psychiczną, dzięki której dużo lepiej będziesz sobie radzić z tak trudnymi właśnie sytuacjami jak konflikt, śmierć czy choroba. Zwłaszcza w sytuacjach, kiedy losy pacjentów przypominają Ci losy Twojej własnej rodziny, Twoich dzieci, Twojego zdrowia, Twoich rodziców czy przyjaciół. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, od pierwszej najważniejszej rzeczy. Upewnij się, że masz odpowiednią ilość czasu na tą konsultację. Dlaczego? Nic tak nie zabija troski i nic nie powoduje tak napięcia, jak poczucie spóźnienia. Wyobraź sobie ostatnią sytuację, kiedy miałeś za mało czasu na konsultację. Kiedy sytuacja była skomplikowana, konfliktowa, trudna, związana z chorobą, depresją, samotnością, smutkiem i wiedziałeś, że masz na to za mało czasu. Jak się wtedy czułeś? Jakie uczucia wtedy ci się pojawiły w głowie? Pośpiech, zirytowanie, czy może właśnie zobojętnienie, chęć przesunięcia tego na inny czas? To są właśnie takie typowe rozterki. Pamiętaj, że im mniej czasu masz na to, tym większa szansa, że będziesz czuć się pośpieszany lub pośpieszana. To jest bardzo ważne, żeby zaplanować, w miarę oczywiście możliwości, ilość czasu do konsultacji, jeżeli masz jakiekolwiek informacje o tym, czego będzie dotyczyła konsultacja. Jeżeli wiesz, że pacjent jest osobą samotną, sędziwą, umierającą, no to z założenia należy zaplanować na to dużo więcej czasu. Jeżeli zaplanujesz na to mało czasu i widzisz, że konsultacja wymaga więcej, no to świadomie musisz podjąć pewne kroki, żeby tą sytuację rozbroić, poinformować o pacjentów o opóźnieniu, być może rozdzielić tą konsultację na kilka części, albo może odwołać jakąś konsultację z tego dnia. To są trudne sytuacje, stąd lepiej jest mieć możliwość planowania takich konsultacji. Druga rada to nastaw się zawczasu na to, jak możesz poczuć się na tej konsultacji. Spróbuj sprawić, żeby te uczucia nie były dla ciebie zaskoczeniem. Jeżeli wiesz, że będziesz mieć konsultację z osobą, która jest, no powiedzmy, irytująca, albo wymaga bardzo dużo uwagi, ściąga na siebie bardzo dużo uwagi, albo jest bardzo smutna, bardzo samotna, nastaw się wcześniej na to, jakie uczucia się pojawią, jakie uczucia w twojej głowie się pojawią, jakie zaobserwujesz i co będziesz czuć. Spróbuj sprawić, żeby to cię nie zaskoczyło w trakcie. Oczywiście łatwo tak powiedzieć, bo nie zawsze to jest wiadomo, ale dosyć często mamy możliwość pewnego rodzaju nakreślenia tego, o czym będzie konsultacja, na podstawie konsultacji wcześniejszych na przykład. Czasem rejestratorka jest wam w stanie powiedzieć, albo pielęgniarka jest wam w stanie powiedzieć, jaki klimat konsultacji będzie miał miejsce. Oczywiście w idealnej sytuacji powinniście mieć dostęp do pewnego rodzaju triażu przed konsultacją. Technicznie rzecz biorąc, w mojej ocenie, lekarz obecnie nie powinien mieć konsultacji w ciemno w podstawowej opiece zdrowotnej jako lekarz rodzinny, tylko lekarz rodzinny powinien mieć informację, z czym pacjent się stawi, żeby móc się do tego też ewentualnie przygotować właśnie emocjonalnie. Trzecia moja rada dla Ciebie to nie wpuszczaj kolejnego pacjenta, dopóki nie zejdzie z Ciebie ta cała trudna sytuacja, której byłeś częścią. Dopóki nie zejdą te emocje, choćby do takiego poziomu, w którym nie czujesz napięcia związanego z tamowaniem tych emocji. Dlaczego tak jest? Czasem, gdy konsultacja jest trudna, pacjent jest agresywny, nieprzyjemny, ma nieprzyjemne dla ciebie podejście, wzbudza w tobie irytację. Wtedy, jeżeli zbyt szybko wpuścisz kolejną osobę, to przeniesiesz na tą osobę emocje z poprzedniej konsultacji. Więc wystrzegaj się jak ognia miejsc pracy, w którym pacjenci mijają się w drzwiach. Zawsze zapraszaj kolejną osobę dopiero wtedy, gdy jesteś gotowy do kolejnej konsultacji i wykonaj rady, o których za chwilkę powiem, po tej trudnej konsultacji, żeby przygotować się na kolejną konsultację już z czystą głową, już bez tego ładunku emocjonalnego, właśnie po to, żeby nie przelać tego smutku czy złości na kolejną osobę. Czwarta moja rada to nazywanie konkretnych uczuć w myślach. Po takiej trudnej konsultacji poświęć chwilę, to naprawdę nie wymaga dużo, to dosłownie parę sekund, na omówienie sobie w głowie tego, co czujesz. I tak powiedz sobie, czuję złość, czuję smutek, czuję frustrację, czuję zażenowanie, czuję rozdrażnienie, a czuję wściekłość. Nie mów o sobie, jestem zły, jestem rozczarowany, jestem smutny. Spraw, żeby to było takie bardziej obiektywne, takie bardziej oddalone od ciebie. Jeżeli powiesz jestem smutny, no to określasz swój stan. Możesz czuć smutek, ale nie być smutnym.
To takie rozróżnienie. Więc staraj się używać takiego nazewnictwa sobie w myślach, w głowie, żeby oddzielać to, unikać nazywania się w konkretny sposób, tylko nazywać swoje odczucia. Czyli czuję smutek, czuję zmęczenie, czuję rozczarowanie, czuję zażenowanie, czuję złość, czuję frustrację, a potem powiedz sobie dlaczego. Piąta rada. Gdy już nazwiesz konkretne uczucia w myślach, czyli czuję złość, czuję frustrację, czuję zażenowanie, czuję rozczarowanie, spróbuj przemyśleć, co spowodowało to uczucie, skup się na tym i porozmyślaj o tym. Spróbuj powiedzieć sobie o powodach tego. Na przykład, czuję złość, ponieważ pan Andrzej miał niemiły ton do mnie. Czuję smutek, dlatego że martwię się, że pani Jadwiga umrze. Czuję rozczarowanie, bo liczyłem bardzo, że pan Krzysztof będzie regularnie brał leki. Jak pomyślisz sobie o przyczynach tego uczucia, to troszkę to oswoisz. Czasem może się okazać, że jak omówisz to sobie w głowie, dlaczego czujesz to uczucia, to powód spowoduje, że stanie się to dla ciebie bardziej akceptowalne i to napięcie takie emocjonalne z ciebie zejdzie. Rada szósta. Są takie sytuacje, kiedy właśnie zaczynamy czuć lęk lub smutek lub zmartwienie dotyczące nas samych lub naszej rodziny. Choćby z powodu podobieństwa zdarzenia życia pacjenta do sytuacji w naszym życiu. Jeżeli u naszego pacjenta, u dziecka rozpoznano nowotwór, to naturalnie my też zaczynamy w pewien sposób odczuwać obawę, czy u naszego dziecka też nie będzie rozpoznany nowotwór, choćby poprzez podobieństwo objawów. U mojego pacjenta na przykład były zawroty głowy i rozpoznano nowotwór mózgu, a u mojego dziecka też się zrobiły zawroty głowy. Statystycznie, no to nie będzie to nowotwór mózgu, ale jednak ciężko nam się ustrzec przed takim mechanizmem psychologicznym, że wyobrażamy sobie, że to też nas dotyka. Jeżeli mamy pacjenta w naszym wieku, który zmarł w tragiczny sposób, a młoda 30-letnia osoba na raka trzustki na przykład, no to wtedy też naturalnie zaczynamy szukać pewnych podobieństw, tak podświadomie. Tego pacjenta bolał brzuch, mnie też coś boli brzuch, więc naturalnie mam wrażenie, że coś ze mną będzie nie tak. A tak samo odnośnie swojego małżonka, małżonki, rodziców, krewnych. No i teraz, w sytuacji, kiedy takie coś się zdarzy, postaraj się poświęcić czas na skupienie i rozmyślanie o tym, jakie odczucia czujesz, czego się boisz i dlaczego. Na przykład, martwię się, że zachoruję na raka trzustki, ponieważ pan Kamil, mój pacjent 30-letni, zachorował na raka trzustki, miał takie same bóle jak ja. Albo martwię się o zdrowie moich rodziców, martwię się o zdrowie mojego dziecka, dlatego że mój dzisiejszy pacjent miał podobne objawy jak członek mojej rodziny i martwię się, że to okaże się, że to będzie nowotwór. Omów to sobie kilka razy w głowie, porozmyślaj o tym, przede wszystkim nazwij to. Nazwij to i nazwij tak jakby ten szlak, że to jest konkretnie związane z pacjentem, że to nie są twoje uczucia tak jakby, tylko jest to coś wywołanego tym czynnikiem zewnętrznym. Siódma rada to wyznacz sobie czas na odczuwanie przykrych emocji. Dlaczego? Po to, żeby po pierwsze nie walczyć samemu ze sobą z odczuwaniem tych emocji. Jeżeli nie wyznaczasz sobie czasu na takie emocje, to wtedy te emocje będą wyciekały do twojego życia, do twojej psychiki w innych sytuacjach, zwłaszcza wtedy, kiedy tego nie chcesz, na przykład podczas kolejnej konsultacji. A poza tym, jeżeli wyznaczysz sobie czas na odczuwanie tych emocji, to wtedy jak się na tym skupisz, to w pewien sposób znudzisz swój <laughs> mózg i te emocje od ciebie troszeczkę odejdą. Jak to działa? Jeżeli po jakiejś trudnej konsultacji czujesz w sobie lęk o swoje własne zdrowie, że zachorujesz na przykład na raka jądra, jak raka płuca, raka krtani, czy cokolwiek, czy jakąś inną chorobę, wyznacz sobie na to czas, kiedy zaczniesz się tym martwić, kiedy skończysz się tym martwić i w tym czasie, to może nawet minuta, może być krócej, intensywnie rozmyślaj o tym, że czujesz lęk, martwisz się o to, że też zachorujesz albo że członek twojej rodziny zachoruje. W ten sposób twój mózg się znudzi tym, poprzeżywasz te emocje i gdy minie ten czas, który wyznaczyłeś sobie na te emocje, te emocje nie będą chciały się tak dostać do twojej psychiki, nie będą tak wyciekały do twojego zachowania i wtedy nie przeniesiesz ich na kolejnych pacjentów i w nieco lepszy sposób poradzisz sobie z przeżywaniem tego wszystkiego później po pracy, na przykład w domu. Ósma rada to, choć zabrzmi to banalnie, zamknij oczy, skup się na oddychaniu, wykonaj 5 głębokich oddechów. Potem policz do 10. Wdech na raz, wydech na dwa, wdech na 3 i tak dalej. Jak doliczysz do 10, na spokojnie otwórz oczy, a w tym czasie skupiaj się tylko i wyłącznie na oddychaniu, na ruchu klatki piersiowej, na powietrzu wchodzącym, na powietrzu wychodzącym i na dźwiękach, które to powoduje. Ja wiem, że to brzmi tak trochę new age, hipstersko czy hipisowsko, ale to faktycznie pomaga i w momencie, gdy wyznaczysz sobie czas na rozmyślanie o swoich emocjach, które czujesz, nazwiesz te emocje, które czujesz, przeżyjesz pokrótce te emocje, które czujesz, a potem zakończysz ten czas właśnie taką serią 5 głębokich, spokojnych oddechów, Wtedy masz taki właśnie ładny cykl rozpoczęcia przeżywania, przeżywania i zakończenia przeżywania, co może ci zająć na przykład 30 sekund łącznie i sprawi, że jesteś gotowy, jesteś gotowa do przyjęcia kolejnego pacjenta, który może mieć różne inne potrzeby, sytuacje, a nawet może mieć też różne inne trudne powody konsultacji. Dziewiąta rada, taka na troszkę inne okazji, mianowicie skupiaj się na momentach, kiedy nie czujesz przykrych odczuć. Na czym to polega? Jeżeli masz konsultację trudną, która wywoła w tobie złość, to nazywasz to, że czuję złość z uwagi na to, że potem trochę czasu mija i jeżeli w tym momencie ta złość minie, zwróć uwagę na to, żeby powiedzieć sobie, nie czuję już złości. Albo smutek, uczucie smutku już minęło, już nie czuję smutku. Dlaczego tak jest? Ludzka psychika jest taka wyjątkowa, mianowicie jeżeli myślimy o jakichś rzeczach, to mamy tendencję do zauważania negatywnych rzeczy i do pomijania neutralnych rzeczy. Więc jeżeli kilkukrotnie odczujemy coś nieprzyjemnego i pominiemy ten neutralny okres, to nam się te negatywne rzeczy zleją w jedno i będziemy mieli wrażenie, jakbyśmy ciągle czuli to nieprzyjemne coś. Na czym to polega? No, jeżeli mamy konsultację z 10 pacjentami i 3 pacjentów nas wkurzy i nie skupimy się nad tym, żeby odczuwać momenty, kiedy nie jesteśmy wkurzeni, to będziemy mieli wrażenie, że cały dzień byliśmy wkurzeni. Bo w głowie będziemy mieli tylko te 3 elementy, kiedy nas wkurzyło i reszta nam zniknie. Więc gdy nas pacjent właśnie wkurzy, przeżyj te emocje, nazwij je, nazwij, że czujesz złość, zrób te poprzednie kroki, a gdy to minie, zwróć uwagę na to, już nie czuję złości. W ten sposób zaobserwujesz te neutralne elementy i nie będziesz już tak często czuć, że ciągle jesteś zezłoszczony, ciągle jesteś smutna, ciągle jesteś spóźniona, bo tak jakby dodatkowo, trochę sztucznie zaznaczasz w swojej psychice elementy, kiedy wszystko jest w porządku. I ostatnia ważna rada. Znajdź czas na rozmowę z innymi lekarzami. Udzielaj się społecznie. Najlepiej nie tylko na Facebooku, dlatego że Facebook i inne media społecznościowe uniemożliwiają ci grę ciała, czytanie mowy ciała, uniemożliwiają ci czytanie emocji i takie czasem spędzanie czasu w milczeniu, które też jest ważne. Staraj się spotykać z innymi lekarzami czy innymi lekarkami, spędzajcie czas, rozmawiajcie o swoich trudnościach, a najlepiej w sposób taki ustrukturyzowany. A w medycynie rodzinnej próbują od wielu lat wprowadzić takie regularne spotkania grup rówieśniczo-koleżeńskich z różnym skutkiem.
podczas których właśnie można się spotkać, porozmawiać o różnych trudnościach, które odczuwamy i różnych wyzwaniach, z którymi się mierzymy. I to jest dobry pomysł, żeby takie spotkania robić. Miej kogoś, z kim możesz porozmawiać o tym, jakie uczucia czujesz, jak sobie z nimi radzisz. Jeżeli to nie rozwiązuje twoich trudności, koniecznie zgłoś się do psychoterapeuty. Dlaczego? No, każdy zasługuje na pomoc. Jeżeli sytuacje, trudności, wyzwania, z którymi mierzysz się w pracy, zaczynają się spiętrzać i zaczynasz czuć, no właśnie, złość, częste irytacje, częsty smutek, czy przygnębienie, czy postępujący brak troski o swoich pacjentów, no to są pierwsze sygnały wypalenia zawodowego lub różnych innych zaburzeń adaptacyjnych. Nie przegap tego. Tak jak swoim pacjentom radzisz, by brali antybiotyki, gdy mają zapalenie płuc, tak pamiętaj o tym, że ty też zasługujesz na pomoc w sytuacjach, kiedy ona się przydaje. Jeżeli jest coś, co twoja praca w medycynie powoduje, z czym psychicznie może nie do końca sobie radzisz, co jest dla ciebie wyzwaniem, zgłoś się po pomoc. Naprawdę, to nie jest żadna wstydliwa rzecz. Z pomocy psychoterapeutycznej warto korzystać. Stąd miej to na uwadze, żeby w takich sytuacjach się zgłosić właśnie do psychoterapeuty. Pamiętaj, że nasza lekarska praca jest też tak zwaną pracą emocjonalną i w ten sposób bardzo nas to obciąża, bo pracujemy też bardzo mocno emocjami. To nie jest tylko praca manualna w chirurgii, to nie jest tylko praca umysłowa w chorobach wewnętrznych czy medycynie rodzinnej, ale to jest też bardzo mocno praca emocjonalna. Pracujemy z czyimiś emocjami, pracujemy ze swoimi emocjami, pracujemy z emocjami zespołu i trochę nam to umyka, że to też jest praca, to też jest wydatek energetyczny, to też jest trudność, z którą się mierzymy i też trzeba wiedzieć, jak pracować emocjonalnie. I praca emocjonalna też nas zużywa. Jeżeli nie jesteśmy świadomi tego, że wydajemy energię na tą pracę emocjonalną, na pracę emocjonalną z pacjentami, na trudne konsultacje, które wymagają jej więcej, czy relacje z kolegami, koleżankami, lekarzami w oddziale. Jeżeli tego nie wiemy, no to jesteśmy narażeni na wypalenie. Nawet w bardzo młodym wieku, nawet jeszcze na studiach. Stąd miej to na uwadze i gdy tylko zauważysz u siebie oznaki wypalenia, czy tej właśnie przewlekłej irytacji, martwienia się lub smutku i powyższe porady nie pomagają, to wtedy zgłoś się do lekarza psychiatry, oczywiście najlepiej nie będącego <laughs> twoim kolegą, nie będącą twoją koleżanką, po pomoc.
Dlatego, że to jest realne zagrożenie dla lekarzy. Lekarze są grupą zawodową, która według wielu badań nie potrafi radzić sobie z tymi obciążeniami, z którymi się mierzy. Współczynnik samobójstw wśród lekarzy jest wysoki, współczynnik uzależnień, choćby od alkoholu, jest też u lekarzy wysoki. Wstydzimy się często rozmawiać o depresji i o problemach psychicznych, z którymi my się mierzymy. Stąd bardzo duży nacisk należy kłaść na profilaktykę. Mam nadzieję, że te porady okazały się dla Ciebie ciekawe. Daj mi znać, czy okażą się też przydatne. Jestem bardzo ciekawy, co sądzisz o tym, bo wielu lekarzy ma swoje własne sposoby na radzenie sobie z problemami. Jedna taka ważna zasada to to, że jestem dużym przeciwnikiem jakby izolowania się od problemów, bo radą w sytuacji, kiedy ktoś mierzy się z wypaleniem zawodowym, nie jest joga czy granie w golfa, to jest ucieczka. To jest ucieczka od problemu, to nie jest rozpracowanie problemu, to nie jest przeżywanie tych uczuć, nie jest to nauka radzenia sobie z emocjami, tylko czysta ucieczka. To nie powoduje, że stajemy się bardziej odporni. To w pewien sposób jakby buduje nam tamę do tych emocji, ale jeżeli tej wody w tamie będzie coraz więcej, to i największa tama w końcu wyleje i to się u nas może skończyć różnie, wypaleniem, uzależnieniem lub samobójstwem. Dlatego myśl o tym, w jaki sposób rozpracowujesz w swojej głowie takie trudne sytuacje związane ze śmiercią, chorobą lub agresją i staraj się rozumieć swoje uczucia, rozumieć uczucia swoich pacjentów. Przede wszystkim staraj się, żeby nie identyfikować swoich uczuć do uczuć pacjentów, nie mieszać ich, staraj się trzymać je rozdzielnie i być świadomym momentów, kiedy one się zaczynają mieszać, kiedy zaczyna się robić trudno. I pamiętaj o tym, że są inni lekarze, z którymi kontakt warto utrzymywać dla celów społecznych, koleżeńskich, żeby oddalić to widmo wypalenia. I pamiętaj koniecznie o tym, że w sytuacji, gdy mierzysz się z trudnościami, warta tego jest konsultacja z psychoterapeutą, a także z lekarzem psychiatrą, najlepiej, który cię nie zna. Dbaj o siebie, bo te czasy są trudne, nikt inny o ciebie nie zadba tak dobrze jak ty. I gdy tylko masz z czymś jakiś problem, zgłoś się po pomoc. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ci się podobało. Bardzo chętnie dowiem się, jakie masz przemyślenia na ten temat. Napisz do mnie maila, napisz komentarz, napisz do mnie na Facebooku, napisz do mnie na YouTubie. Niedawno nagrałem taki film właśnie o wypaleniu zawodowym, który jest dostępny na moim kanale YouTube.
Nazywa się kanał bardzo zaskakująco Jacek Bujko, także zachęcam do obejrzenia. Jest to fragment rozmowy z lekarzami stażystami, którzy przyjechali mnie odwiedzić. Wydaje mi się, że całkiem ciekawy. Jeżeli masz więcej pytań, uwagi lub przemyślenia, napisz do mnie koniecznie, a jeżeli uważasz, że ten odcinek był fajny i komuś się może przydać, koniecznie udostępnij go w swoich mediach społecznościowych, czy na Facebooku, czy wyślij komuś mailem, czy na komunikatorze. W ten sposób będzie mi bardzo miło, że moje doświadczenia, moje przemyślenia idą dalej, a być może uda się komuś też pomóc pracować lepiej i fajniej w naszym zawodzie. Słuchałeś podcastu Jak pracować w POZ. Jedynego takiego miejsca w sieci, w którym poznasz całą prawdę bez ściemy na temat codziennej pracy specjalistów medycyny rodzinnej. Jeśli masz apetyt na więcej, zapraszam Cię na moją stronę www.jakpracowacwpoz.elms.pl. Znajdziesz tam wszystko, co musisz wiedzieć o medycynie rodzinnej w przystępnej formie i z mnóstwem przykładów z praktyki lekarza rodzinnego. Sprawdź też mój facebookowy fanpage oraz kanał na YouTube. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, to koniecznie podziel się nią ze znajomymi lekarzami rodzinnymi i przyszłymi adeptami tej trudnej sztuki. Ucz się od najlepszych, zasubskrybuj mój podcast i poznaj wszystkie tajniki pracy w podstawowej opiece zdrowotnej. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w kolejnym odcinku.